Co znowu wypisujecie? Czy wy nie umiecie żyć yy, bez shipowania mnie z kobietami cały czas? Dajcie spokój. Czy ja tak powiedziałem? Jak? Czasami podwalam... Czasami podwalam do streamerek i wszystko. Kończę i wychodzę i nara, nie? To jaj. Na pewno nie, nie mogłem tak mówić. Nigdy nie waliłem do żadnej streamerki. Nigdy w życiu. Do streamera też nie. Dobra, ty jesteś chory, człowieku.
Tam jest jeszcze dwadzieścia centymetrów, a ja jadę po swoim pasie.
Zastanów się, kurwa, nad sobą. Nie no, teraz to już przesadzacie.
Dlaczego miałbym się cofnąć, skoro tam wystarczy się cofnąć do zatoczki, która tam jest? Ja mam pierwszeństwo, jadę swoim pasem. Jadę swoim pasem. Jadę swoim pasem. Proszę się, proszę skręcić.
Najgorzej jak yy, na drodze zamiast jechać, bo można jechać, to ludzie stoją i pierdolą jakieś głupoty. Ten Dodge to fajne auto, czy nie? Dlaczego twój bakłażan puchnie we mnie, to się nazywa węzeł, kochanie, mówi brutalny król alfa. <laughs> Co to kurwa jest?
<coughs> Ty, jak szybko. O kurwa. Ale debil, ty. O ja pierdolę. Ej, ciekaw jestem, jakby uciekł. To co? To by uciekł chyba, nic by się nie... Przecież oni by go nie dogonili. Czy nie? Blachy? No i co, że blachy? A nie wiadomo, kto jechał.
No, no, no.
Rejestrację, record video.
No co on robi?
Czekaj, żeby kur...
On kuźwa się zaczął.
Hamuje nas.
Ale ty...
No ale wiadomo, kto jechał?
No myśmy jechali normalnie sobie lewym pasem. On...
No patrz, kurwa robi. Na policję go. Mijaj go.
No co
No ale...
Co on robi?
za debil!
Na policję go. Nagrana rejestracja, wszystko jest.
Dobra, jedź powoli.
No jadę. No dobra, już jedź. Szczęście.
Aha, no dobra.
Może wygrał, udałoby się chyba wygrać.
To nie opłaca się uciekać. Chyba że wiesz, że masz blachy ukradzione jakieś, może nie wiem. A też kradną blachy, co? Mi jeszcze nigdy nic nie ukradli na szczęście. Ukradli wam... Ukradli wam auto albo katalizator, albo coś takiego?
Chyba se chciał zaparkować. No. No co niby, że co? Popsuł się?
Ty. No chyba kurwa nie.
Oszczędność jest po prostu porażająca.
Dwa razy katalizator próbowali, a zajebali pustą puszkę, bo byłem szybszy. A że sam se ukradłeś, tak?
No jedź, pi***na, głupia, jedź.
Nie, sytuacja z tirem, nic nie znaleźli, nic nie wiedzą. Polska policja jest bezużyteczna.
Bezużyteczni są policjanty.
O, ale debil, ale debil, ty widziałaś to? Co za cymbał.
Co tam się buduje przy tej Poznani? Bloki? Czy włączę dziś coś ciekawego? Myślałem, żeby włączyć e, porno, ale wy, wypadł mi ten pomysł z głowy od razu. W sumie nic się nie dzieje w internecie takiego. Nudy a chuj są w necie. Ale przecież w realnym życiu jeszcze większe nudy niż w necie. No ale tu akurat wina nagrywającego przecież jest oczywista, czy nie? A może nie jest? Poczekaj, war. Czemu ten ziomek... Ktoś mi wytłumaczy, czemu ten ziomek z kamerką jest trolem? Czemu ziomek z kamerką nie jedzie tutaj? Ale są dwa pasy tutaj przecież. Dobra, wytłumaczę. Tu nagrywający jedzie przy krawędzi chodnika, tu, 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 tu i staje tutaj. Dzięki temu osoba za nim może się wjebać na przykład na ten drugi pas i wtedy masz dwa auta. Wtedy masz dwa auta na dwóch pasach, a nie jeden ziomek blokuje dwa pasy naraz.
Ale czego nie rozumiemy? Dobra, będę musiał włączyć yy, malowanie, bo widzę, że nie rozumiemy się. Uwaga. Nagrywający jedzie tutaj, żeby wylądować na tym pasie, a tam są dwa pasy. Więc w teorii ten ziomek jak podjedzie tu i stanie tu, to drugi samochód może pojechać, ominąć go i stanąć tutaj. Real? A więc. A więc. Dlaczego ziomek tym samochodem staje na środku, zamiast stanąć przy krawędzi tutaj sobie grzecznie i jechać tam, żeby niebieski mógł pojechać tak? Opinia ekspertów? Ale mnie nie obchodzi, co robi ten taksówkarz, tak szczerze. Mnie obchodzi, co robi nagrywający. Ale ja widzę, że taksówkarz skręca w prawo nie swojego pasa, ale to nie zmienia faktu, że nagrywający nie potrafi korzystać z samochodu i z kawałka drogi w mieście. Znaczy tu nie ma co się kłócić, po prostu tu, wy, tu wychodzi, kto jeździ samochodem, a kto nie. To jest oczywiste akurat. Nie, nie ma tu co rozmawiać w ogóle. Siema, siema, cześć.
Oni się zastanawiają. To jest fajne skrzyżowanie równorzędne. Z lewej mają ustąpić. Dlaczego ja zahamowałem?
Z niedługo nie będę już mieszkał na łatki na poddaszu, tylko będę je płacić trzy tysiące czterysta złotych co miesiąc na wynajem i wtedy już nie będziesz miał argumentu, że mieszkał u matki na poddaszu. Zobaczymy, co wtedy będziecie gadać. Orlen trzydzieści procent około.
Jakby cię matka jeszcze charge'owała za piwnicę trzy K, to niezłą matkę masz, to już wolałbym chyba mieszkać samemu. Czemu wyprowadzić się od matki, jak się mieszka samemu? No, żeby żyć, no. Masz swoje życie, a nie matki, masz życie. Jak cię stać, to według mnie warto się wyprowadzić jednak od rodziców mimo wszystko. A jak już jesteś młodszy, to, to tym bardziej, bo no po prostu fajnie jest pożyć samemu, zobaczyć, jak to jest. Jak nigdy nie mieszkaliście, to polecam raczej sobie zobaczyć. No są to koszty, ale... Ale ile można, wiesz, stać w miejscu. Nie wiem, nie obchodzi mnie to. Lepiej stać w miejscu, spłacając komuś kredyt. No, jak cię stać na mieszkanie, żeby sobie kupić, to kup. Jak cię nie stać, to musisz wynajmować. No, co tu dużo mówić. No, możesz robić w życiu, co chcesz. No, tak wygląda życie, no. I każdego stać na kupienie mieszkania od razu, więc czasami, żeby żyć, trzeba po prostu mieszkać gdzieś, no.
Stop. I want it.
No tak, ale Suchar jest bardzo dobrym streamerem i...
Got it. I want it. I got it.
I spienięża bardzo dobrze się. Ja nie umiem się w ogóle spieniężyć na Twitchu, bo żeby się spieniężyć na Twitchu, to trzeba brać te skrzynki, jakieś inne głupoty. No ja tego nigdy nie robiłem, ale może zacznę po prostu. Bo czas leci, leci, pieniądze się marnują, opinia i tak jest taka sama o wszystkich. Ta moralność jest nic nie warta. To i tak nie ma znaczenia, jak widać, żadnego. Męską, ale ciężko zostać prostytutką męską.
Zobacz, ja.
Kobiety nie płacą chyba za seks za bardzo.
I powiem ci szczerze, ja już bym tam poleciała.
Tam tylko trajski mogą jechać pod górę.
Naprawdę. Mnie to już by nie zatrzymało.
Ona też mogłaby wyjść trochę powietrza złapać.
A ten gdzie?
No jechał na czerwone.
A to nie, to tak mężczyzna dla mężczyzny to nie interesuje mnie takie rzeczy, ale jak was to... Co mi do tego? A to jest w końcu legalne w Polsce prostytutką być? Ja już nic nie wiem. Wydawało mi się zawsze, że to jest nie, nielegalne, ale...
Gdzie ci się k***a śpieszy?
Nie mam siostry.
Idiota k***wa!
Jak to nie można pieniędzy otrzymywać za seks? Normalnie przecież się płaci prostytutce, jak się idzie.
Stracony, co okryłoby wstydem cały mój klan i rodzinę.
Ta od Pasuta mówiła, że dwa tysiące złotych dziennie zarabia nawet.
Yumeko nie groziło nic. Na proste dziewczyny ze wsi nikt nie zwracał uwagi. A Roninom rzadko ktokolwiek poświęcał więcej. Nie. Ja jednak byłem samurajem Kage.
Boże.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see, I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that
Co to za piosenka w ogóle? Ej, a to co to jest to? Murapol Trzy Lipki. Muszlowa. Co to za kurwa miasto w ogóle jest? I czemu tu są same miejsca parkingowe dla niepełnosprawnych? Siema, wiadro.
you gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say.
Skitu, to może jest ośrodek taki budowany.
Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you
I pojebanie, jak te przez ostatnie trzy dni czas mi leci szybko.
can go kick
Na streamach też. Już dwunasta już jest. Was nie popierdoliło troszkę?